Witam Państwa, nazywam się Agnieszka Mackiewicz i jestem pracownikiem dywizji Environmental Science firmy Bayer w Polsce. Dzisiaj przedstawię Państwu temat związany z przygotowaniem magazynu do przechowywania ziarna przed jego zbiorami oraz dezynsekcję takiego magazynu za pomocą produktu K-Obiol® MAX. Zapraszam. Przygotowanie magazynu przed zbiorami ziarna jest jednym z ogniw zintegrowanej metodyki ochrony roślin. Nakłada ona również poprzez akty prawne na wszystkich użytkowników profesjonalnych stosowanie pewnych standardów działania na rzecz zrównoważonego stosowania środków. Uwzględnia przy tym ochronę roślin, bezpieczeństwo użytkowników i organizmów znajdujących się w pobliżu, jak i samego środowiska. Nie oznacza to wcale, że rekomenduje się całkowite zaprzestanie stosowania środków, ale tam, gdzie jest to możliwe, ich zrównoważone stosowanie, czyli ograniczenie zabiegów do tych koniecznych, dających długotrwałą ochronę przy minimalnej liczbie aplikacji i dające niskie ryzyko ekspozycji i negatywnego działania na ogólnie rozumiane środowisko. Oczywiście są to ogólne zasady, które nie odnoszą się bezpośrednio do gospodarki magazynowej, przechowywania ziarna, ale akurat w tym aspekcie powinno się zwrócić szczególną uwagę na higienę szeroko rozumianą, czyszczenie magazynu z resztek zalegającego ziarna, czyszczenie wszystkich urządzeń, więc dezynfekcja i dezynsekcja. Na kontrolę płodów wprowadzonych na magazyn, mogą one zawierać już szkodniki, więc rolnicy powinni wybierać odmiany bardziej odporne. Na naprawę uszkodzeń pomieszczenia magazynowego, naprawa pęknięć, szczelin, serwis urządzeń technicznych, maszyn dedykowanych dla obsługi magazynu. Ale oprócz tego, co w magazynie, należy zwrócić uwagę na to, co zalega wokół magazynu, czyli śmieci czy niepotrzebne rzeczy. Widzimy więc pierwszeństwo niechemicznych metod ochrony magazynów przed metodami chemicznymi. Ale jeżeli zajdzie potrzeba wykonania zabiegu chemicznego, wtedy należy wybrać środek możliwie przyjazny środowisku.
Kolejnym nieodzownym elementem jest monitoring. Podczas monitoringu ważna jest identyfikacja występujących szkodników, dla których magazyn może stać się domem, w którym spożywają pokarm i prowadzą rozród. Największe szkody w magazynach zbożowych mogą powodować takie gatunki owadów jak chrząszcze i motyle, ale również są to roztocza oraz większe zwierzęta takie jak gryzonie i ptaki. Dlatego warto przejrzeć historię monitoringu i sprawdzić, czy wytyczne co do poprawy otoczenia wokół magazynu zostały spełnione. Ma to na celu zmniejszenie korzystnych warunków dla bytowania tych szkodników. Na slajdzie zaznaczono te insekty, które zwalcza K-Obiol MAX. Po wykonaniu czynności, o których była mowa wcześniej, przy zidentyfikowaniu występowania szkodników, należy dokonać dezynsekcji magazynu. Dzisiaj będziemy mówić o dezynsekcji przy użyciu K-Obiol MAX. Najlepszym terminem na dokonanie zabiegu środkiem K-Obiol MAX jest okres na 5 tygodni przed wprowadzeniem ziarna na magazyn. Środek daje ochronę do około 2 miesięcy po dokonaniu aplikacji. Ma działanie kontaktowe i żołądkowe. Aplikacji należy dokonywać drogą oprysku w dawce 60 ml środka na 5 litrów wody. Tak przygotowany roztwór roboczy powinien starczyć na 100 m2. By jeszcze bardziej chronić miejsca przechowywania ziarna, zabezpiecz je przed gryzoniami. Poznaj nasze produkty: Piana, Racumin Foam oraz nowość Pasta Harmonix Rodent Paste. Ta ostatnia oparta jest na mechanizmie Stop Feeding Effect, zmniejszającym spożycie przynęty już po 2 dniach z taką samą skutecznością jak Brodifacoum, a zawierająca cholekalcyferol. Pamiętaj, ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zwróć szczególną uwagę na stosowane zwroty wskazujące na rodzaj zagrożenia i symbole ostrzegawcze umieszczone w etykietach oraz przestrzegaj zalecanych środków bezpieczeństwa. Zachęcam do odwiedzenia naszych stron internetowych es.bayer.com.pl lub k-obiol.pl. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.